Siemanko widzowie, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Super Placek, a dzisiaj zagramy sobie w Bedwarsy na Coxcrafcie. No i co? Możemy chyba przejść już do pierwszej rundy. Dobra widzowie, jesteśmy już w pierwszej rundzie. Jesteśmy różowi, okej. Nie wiem, jak ta mapa wygląda. Tutaj coś chyba z ananasami jest. Nie pamiętam w sumie, jak ona się nazywa. Tak, to są jakieś ananasy, no. Mogę się do niego w sumie podbudować. Ej, dobra, ja jestem najlepszy w tą grę, co nie? Od razu spadłem. To się wytnie po prostu. Jeszcze raz, a ten ziomek... Nie, nie, on jest jakiś specjalny, specjalista, specjalista, rozwaliłem go. Ale to był Bambi, pewnie no, pewnie, pewnie był lepszy ode mnie, tylko ja po prostu jestem jakiś y, inny. Ale właśnie, on mi zrobił teraz most, przecież ja mogę teraz y, na S do niego tutaj podejść. No dobra, jednak nie. No i on mi rozwali beda, co nie? Dobra, jesteśmy w pierwszej grze. Mapa się prezentuje w następujący sposób. Nie wiem, czemu mam taki mały render distance. Mam ustawiony na chyba dziesięć, a nic tutaj nie widać. Fajnie. Mm, o, mogę go sobie podejrzeć. No nie, ziomek. Dobra. To od razu kupujemy sobie wełnę i po prostu na pałę idziemy na niego. No i co? Ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Bo pierwsza gra, a ja ani razu jeszcze nie zginąłem. On, on zginął. Teraz pytanie, jak mogę mu rozwalić tego beda? Dobra. Spróbuję, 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 spróbuję go zabić. Proszę. Jest! Udało się, dobra, ale to było bardzo łatwe, naprawdę. Yy, chyba pierwszy raz w ogóle mi się tak bardzo udało cokolwiek zrobić w tej grze. Nie no, widzo-, widzowie, musicie chyba zostawić łapkę w górę za to, że tutaj pierwsza gra, a ja od razu wszystkich porozwalałem. Mam jakieś diamenty. Kupimy sobie chyba ochronkę za to, albo w sumie mam lepszy pomysł. Pójdę tam, tylko jeszcze tutaj sobie zbiorę i zrobię w ten sposób, żeby na secika mieć. Teraz idę do swojej bazy i tam się też pobuduję na diamenty. No halo, mogę. Nikt tam nie idzie, nikt nie idzie. A czerwony w ogóle ma beda? Ma beda. I co on robi? Okej, on chyba idzie do mnie. A więc pora y, go rozwalić. Aha, dobra, on jest... Nie, nie, nie. Zrobimy w ten sposób. Nie wiem, czy to był jednak dobry pomysł. Aha, zniszczył mi łóżko.
No i mnie rozwalił. Dobra, widzowie, jest następna gra. Chyba karma wróciła, bo yy, no, to wcale <laughs> nie była pierwsza gra. Ale nie wiem, co to jest za mapa. Jakiś grzyb to jest, co to jest? Coxcraft. Aha. A, to jest chyba ogryzek jako, że takie jabłko, takie pogryzione. Ej, nawet całkiem spoko.
Nie no, widzowie, dzisiaj zapomniałem najważniejszej e, modyfikacji do mojego Minecrafta, przez to tak mi się nie udaje. Zapomniałem sobie pobrać Meteor Klienta.
Dobra, lecimy. Ja jestem niebieski, a on jest jaki?
Czerwony, pewnie czerwony.
No jak ja jestem niebieski, to on musi być chyba czerwony, co? Tak, i już się na mnie buduje, więc ja może tak o zrobię. I też się na niego będę budował. Tylko ja nie spadnę, a on spadnie, prawda? Dobra, jednak on trochę mądrzej to robi. Myślałem, że będzie niezbyt mądrą osobą, ale on ma... No nie, on ma też cheaty. Ja mówiłem przed chwilą, że zapomniałem cheatów pobrać, a on chyba jest na cheatach, bo coś tak mu za łatwo idzie. Aha, fajnie, że on za mną jest. Dobra, ale rozwaliłem go. To się liczy. On mi też co prawda rozwalił beda, ale myślę, że to nic takiego. No i co teraz? No nie, weź, chłopie, to nie jest jakiś Fortnite. Aha, dosłownie miał jedno H P, nie wiem jak on mnie zabił.
Dobra, widzowie, ja się nie poddaję.
Myślę, że spróbuję chociaż jedną grę wygrać. Przyznam wam się, że generalnie to już wczoraj próbowałem też nagrać taki film, ale coś mi się z dźwiękiem zepsuło. Mam nadzieję, że tutaj mi się nic nie zepsuje, no bo kiepsko by było. I wczoraj udało mi się wygrać tą jedną grę pod koniec. Dobra, on już się do mnie buduje, ja znowu jestem różowy, ja nie wiem, co oni mają do tego koloru różowego, naprawdę. On mi tutaj pewnie już próbuje na mnie skoczyć.
Okej, okej, no nie.
Ja nie, go nawet trafić nie mogę, dobra. No i prawdopodobnie przegrałem już tą grę, bo on mi rozwalił beda. Aha, on sobie skoczył, fajnie. Ej, naprawdę, ja nie wiem, co oni mają w głowach. Dobra, kupimy sobie to i teraz muszę... Muszę tylko... Firebola, firebola, błagam. Dobra, robię tak. Spadł. Ale kasztan!
On jest takim kasztanem, naprawdę.
Dobra, patrzcie, co ja teraz robię. Kupuję sobie to i kupuję sobie firebola, no i wełnę, wiadomo, trochę wełny jednak przydałoby się mieć. I jak on zacznie do mnie iść...
To ja robię teraz tak, a on poszedł sobie do mnie. Ty, on mnie widział czy nie? Czym on tam dalej jest? Myślałem, że zawróci może. Ale chyba nie chcę tego robić. Dobra, mam taki pomysł, ja kupię sobie kolejnego firebola. I teraz go po prostu zrzucę, jak już będzie taka potrzeba. Aha, on sobie tam poszedł, no dobra. Powiem wam, że nie jest tak źle, bo jednak trochę osób y, już umarło. Tak naprawdę to bardzo dużo osób umarło. Nie wiem, połowa chyba już zniknęła. Czy on miał może tutaj coś? Aha, bo ja tego nie mogę otworzyć. Hm, ciekawe. Zawsze dało się to otwierać, no ale dobra. Dobra widzowie, ja muszę iść. Czy ktoś tam się do mnie dobudowywał właśnie? Nie wiem, ale pomarańczowy jest tam. A to oznacza, że mam chyba szansę cokolwiek tutaj ugrać jeszcze. Dobra, kupię sobie zbrojkę na pewno. I kupię sobie refila.
I może jeszcze sobie kupię dwa fireballa.
On tam jest i pewnie sobie robi właśnie glinę albo coś w tym stylu, więc ja może muszę zakupić to. Dobra. Mamy teraz kill off. Całkiem mocny. Chyba jednak nie chcę tam iść. Czy on właśnie do mnie idzie? Nie wiem, ale ja nie idę w tamtą stronę. Idę sobie do białego na razie. Widzowie, umawiam jeszcze tak, jeżeli ja to wygram, to zostawiacie y, łapkę w górę i subskrybujecie ten kanał, bo to nie może być tak, że y, ja tutaj się tak staram dla was, wygrywam filmy, a, a wy nic nie robicie, dlatego jeżeli wygram... Aha, no to chyba nie wygram. Dobra, y, nie było tematu. Następna mapa, y, mini golf się nazywa. Aha, no tutaj, że jakieś takie doły są. No spoko niby. Dobra, lecimy. Teraz muszę zrobić full fo- focus, bo ja jestem zielony, a zielony zawsze jest jakiś taki, nie wiem, mocny. No przed chwilą mnie zielony rozwalił i w sumie to zawsze mnie, jeżeli ktoś mnie rozwalał, to był to zielony. Dlatego myślę, że mam szansę to wygrać. Tym bardziej, że on się tam slow bridge'em do mnie buduje, a ja chociaż coś próbuję tego... No i on tutaj będzie teraz tak robił? Serio? Dobra, no to ja sobie idę. A on co? Okej, teraz to na pewno sobie idę, bo on będzie tutaj kombinować tylko. Tego kupię sobie to, to i to. On tam dalej pewnie stoi jak słup. No tak myślałem. Jedyne co to się trochę podbudował. Ale ja go tutaj już zepchnąłem.
Aha. Niezły ziomek. Ej, dobra, nie wiem, on miał jakiegoś laga albo co? W każdym razie go rozwaliłem, więc w sumie to chyba dobrze. Teraz myślę, że można pójść na diamenciki. Ej, dobra, bo ja zaraz spadnę tą moją metodą budowania. Yy, morski jest. Myślę, że mogę go bardzo łatwo rozwalić. Tylko chciałbym jeszcze jednego diamencika na ostrość. Gdzie jest ten morski w ogóle? Aha, został morski, ja i czerwony. Dobra. To nie wiem. O, czerwonego widzę. On coś tam się bawi. Yy, w jakieś skakanie. No ale niech sobie skacze. Dobra, kupię sobie to. Yy, oraz muszę sobie też to kupić. I kupię sobie Fireballa, żeby zrobić do niego po prostu Fireball Jumpa i wtedy będzie wszystko dobrze. Dobra. Nie wiem, gdzie ten morski jest, ale skoro on se gdzieś stoi, nic nie robi, no to szkoda byłoby tego nie wykorzystać, prawda? Dlatego zrobimy tutaj takie coś. I jestem w-, najlepszy w tą grę. Yy, nie wiem, co się stało z tym Fireballem. No ale dobra, trudno, jakoś sobie poradzę z tym faktem, że straciłem mojego Fireballa. Tam jest czerwony? O kurde, zostałem tylko ja i on. Aha. To ja widzowie, patrzcie, co zrobię. Tak zrobię. I jeszcze jednego Fireballa sobie kupię. Teraz mogę w sumie do niego iść. Tylko muszę sobie nie spaść i w sumie to będzie wtedy już całkiem okej. Gdzie on jest tutaj? I pytanie, czy on teraz do mnie idzie? Pewnie tak. Błagam, błagam, błagam. No nie, no i nie mam beda. Dobra. Teraz tak, trzeba się postarać. Dlatego kupujemy sobie to, kupujemy sobie to, kupujemy sobie to, kupujemy sobie to i idziemy do niego po prostu. Jak to z nim będzie? On jest taki całkiem mocny w P V P. O Boże, serio? No to chyba...
No nieźle. Widzowie, ja już nie wiem, co się dzieje ze mną. Kiedyś byłem zdecydowanie lepszy w Bedwarsy, zresztą możecie to zobaczyć na kanale u Azota, tam z nim grałem, to myślę, że było całkiem okej, no może nie jestem jakimś bogiem, się lepiej speedbridge'owałem, a teraz nawet potrafię se spaść podczas speedbridge'a. Yy, także no niby nie udało mi się wtedy wygrać, ale jeżeli zostawicie łapkę w górę, to na pewno mnie to zmotywuje, żeby yy, się trochę poduczyć w tą grę. No i nie wiem, zobaczymy w następnych odcinkach, jak sobie poradzę. Ja tą jeszcze jedną grę zagram, ostatnią. Może mi się uda wygrać. Zobaczymy.
Mam trochę inną taktykę.
Kupię sobie glinę po prostu i zobaczymy, co się wtedy stanie. Pewnie napadną mnie jacyś terroryści. I teraz dopiero mogę sobie kupić to i to. No i w ten sposób można zacząć grać tak naprawdę, bo bez tego to tak średnio to w ogóle widzę. Jeżeli oni mi rozwalają beda od razu, no to co ja mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Dobra, lecimy, kupimy sobie jeszcze szczypce, żeby go złapać. I on się już do nas buduje, także nawet nie trzeba robić żadnego podbudowania do niego. Okej, no i zadł refilka. No i mnie rozwalił, ale nie ma kilofa raczej, chociaż w sumie może... Aha, czyli jednak ma kilof. Dobra, widzowie, coś mi tutaj nie wyszło, on jest tam. No i co ja teraz mogę zrobić? Mogę mu cyknąć firebola. Aha, bo on też już stracił beda. No to po co ja to zrobiłem? Nie wiem, ja jestem naprawdę jakiś... Dzisiaj po prostu coś mi nie idzie w tego Minecrafta, powiem wam. Wczoraj było lepiej, jak sobie zagrałem. Udało mi się chociaż w grę wygrać, a teraz to nie wiem. Dobra, ja mam taki plan, że uzbieram sobie po prostu na firebola i idziemy rozwalać wszystkich i nie interesuje mnie, co się stanie. Chcę po prostu jak najwięcej typów rozwalić. Dobra, widzę tutaj, że różowego można by rozwalić, bo on sobie chyba zbyt dobrze radzi, skoro podczas naszej walki od razu do nas wbił. Czy różowy ma jeszcze beda? Ma jeszcze beda. No to zaraz nie będzie miał. I teraz do niego lecę. Czy on tam jest? Nie wiem. Aha, no to fajnie. Dobra, widzowie, myślę, że to już koniec. Nie udało się niestety wygrać żadnej gry. Yy, no to ja się z wami żegnam. Na pewno jeszcze będzie wiele odcinków z Bedwarsów. Planuję też taką fajną serię z Minecrafta. Myślę, że głównie tutaj będzie Minecraft. Także do następnego.